Ludzie nie zawsze są źli.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
O, tego się nie spodziewałem.
Witamy po raz kolejny, to dzisiaj y, druga paczka. Już dzisiaj.
No właśnie.
No, dziękuję za, dla Rzeszowa, za
Yy,
A tamta paczka z, z Rzeszowa była.
Stranego i tak dalej.
To nie z Ameryki jednak. O kurde, to nie z Ameryki.
to nie zauważył.
No, bogate Rzeszów. Złożyli się, kurwa, tobie kupili.
Dla Niemca.
Alkoholik.
Dla Niemca kupili.
Dla Niemca, dla Geremka.
Geremka.
No, a dla mnie chuja nie ma.
Dobra, druga paczka jest. Tu może będzie w całości twoje.
Ja jestem pazernym knurem, chujem. Tak. Świnią. Chuje zajebane rzeszowcy.
Proszę się nie rugać. Czym mam umyć te pazury, powiedz mi. O. Jak, jak do roboty jutro iść?
Normalnie.
No jak normalnie? Człowieku. O. O. Kupa śmiechu. Za...
No, to jest list.
Rękawic nie miałem. Dobra, to jest list. Zaraz zobaczymy. List czyta Jacek, proszę. Widzisz? To czekaj, ja może najpierw przeczytam list. Żeby potem było. Co
No właśnie.
Nawet nie denerwuj, bo będzie dla jego.
do kogo. Nie, tam jest podpisane, już widzę, że tobie.
Nie, już wszystko jest yy, po, podpisane.
Dobra, ja będę czytał list.
Ja ja będę czytał.
No nie, bo jest napisane, żebym ja czytał, no.
Nie, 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 nie.
No masz jak wół. To po co obrażać?
Pokaż. Ja nie widzę z daleka, ja nie widzę.
Proszę, zobacz.
Ja się dam odejść, skurwysynie, i wypierdalę na podłóż.
Patrz. Zobacz.
Ja nie patrzę nawet.
No to czytam list.
Czytaj coś.
Bonjour. Na samym początku napiszę, aby knurossak się nie sadził. O, widzisz? Napisane. Zaraz sobie dam, będziesz czytał. Cała paczka jest porówno naładowana i to jest dopiero początek pewnej fajnej gry. Mianowicie w kopertach jest pewna ilość pieniędzy. Zaznaczam, że nie chodzi tutaj o ich wartość, aczkolwiek o ich ilość. Suma Krzyśka plus suma Geremka daje nam czterocyfrowy kod, który będzie wam potrzebny do otwarcia skarbu w kolejnej paczce. Musicie go zapamiętać.
Ech.
Jeśli chodzi o dary, w paczce są z profesjonalnej serii smakołyki treserskie dla... Czekaj, czekaj. Jeśli chodzi o dary, w paczce są z profesjonalnej serii smakołyki treserskie dla Jacka od psa Arona. Może je wykorzystać do tresury psa albo świni meksykańskiej rasy Knurochapacza.
A, to ja już, no wiadomo.
Knurochapacza. Również w paczce są dwa zegarki, podpisane który dla kogo. Proszę.
Proszę bardzo.
Poczekaj, poczekaj, który dla kogo? Od razu zaznaczam, że, dla, że dlatego Andrzej ma ze złota dwudziestoczterokaratowego.
A ja, bardzo dobrze, dziękuję.
Poczekaj, dalej czytam. A
Knury?
Nie, nie napisane knur, tylko ksiek. Dwunastokaratowego. Z tego względu, że ksiek ma jeszcze bardzo drogie, z bardzo prestiżowej firmy Gif, Giffer, Gif, nie wiem jak się czytaj, że Ferrę
O, ja mam bardzo drogie, tak, ja milioner.
oku, cicho, okulary przeciwsłoneczne. Uwaga, to nie żart. Te okulary rzuciła dla fanów we własnej osobie Celine Dion w Paryżu.
Nie zabierę wszystko.
Dla swoich fanów.
O.
Jest to udokumentowane zdjęciami i najważniejsze certyfikatem autentyczności francuskim. Wysyłam wam tylko kopię, abyście wiedzieli, że to nie ściema. Te okulary ma ksiek założyć i później schować do sejfu i jeśli coś się stanie, bądź będzie potrzebował pilnie gotówki, jestem w stanie przyjechać i dać, dać osobiście ten certyfikat i wystawić tą bezcenną zdobycz na licytację na fanpage. Cena osiągnie na pewno kilka, kilkunastu tysięcy. Ostatnio jej rękawiczki zostały sprzedane za siedemnaście tysięcy euro. Także to musi potraktować jako swoją lokatę. Dobra, czy tam...
A jakie rękawiczki?
No, tej Celine Dion, to piosenkarka taka.
No to czekaj, yy, niech, niech yy, przeczyta i tego, i paczkę rozpakujemy.
Poczekaj, dokończę. W paczce są konserwy do równego podziału i cztery słoiki. Dwa są z dżemem z leczniczej borówki amerykańskiej oraz dwa z grzybkami marynowanymi, zrobio, zrobione z przepisu świętej siostry Leonili z Kalkuty. Mają właściwości oczyszczające nerki. O! W paczce jest jeszcze znaczek samoprzylepny O P C na Asterkę Bożą z Ziemi Świętej od Opla Zafirowskiego. Proszę, o przykleje... Proszę go o przyklejenie, najlepiej na wizji, a będzie nagroda. Pozdrawiam Was serdecznie, Simon i Izabel.
Ale, ale gdzie przykleić znaczy?
O. E, też e, pozdrawiamy z,
Poczekaj, poczekaj, bo tu jeszcze jakaś kartka, jeszcze coś jest kawałek.
O, jeszcze.
Żeby przykleić na tym, na asterce, to jest znaczek. I za to ma, ma, ma być niby nagroda. To chyba ten człowiek zaraz. O, to certyfikat.
O.
To jest certyfikat tych okularów, które... Poczekaj, zaraz zobaczymy. Mm.
No wszystko pokazujesz, nagrywaj!
I tu... Certyfikat, patrz, zobacz!
Certyfikat, wszystko!
Masz, masz, upadło.
Spierdalaj, zabieraj to!
To nie. Nie chcesz, to nie.
No.
To masz. Dobra, teraz
Andrzejko dawaj.
Teraz tak. E,
pokazujemy.
No dobra.
e, tu masz Krzysztof Kononowicz. E, koperta.
Dać?
Dla Andrzejka.
No tak, nie chcesz. To nie.
Nie, ale to, nie, nie.
Tu jest pewna ilość pieniędzy, żeby zapamiętać kod.
Tak, to jest, to jest dla ciebie. E, to jest... E,
Poczekaj, zaraz jeszcze raz tu doczytamy, jak to było napisane. Na początku.
nie, no tu mamy, mamy koperty tego.
Mhm. Czekaj, czekaj, poczekaj.
Po, po, podpisane.
Chodzi o to.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mianowicie w kopertach jest pewna ilość pieniędzy. Zaznaczam, że nie chodzi tutaj o ich wartość, aczkolwiek o ich ilość. Suma Krzyśka plus suma Geremka daje nam czterocyfrowy kod. Czyli łącznie ile będzie tu, ile będzie tu i to będzie czterocyfrowy kod do otwarcia kolejnej paczki, która przyjdzie.
No tak, to otwieramy i zobaczymy. No.
No i tu musiałbyś policzyć, tak?
Oje.
Ile to jest?
Ile tu jest?
Czekaj, zaświecę ci, bo ciemno. O. Kurde, czym to doszorować, Krzysiek? Ale to i zeskrobać się nie da, wiesz?
Da się.
Ja skrobałem, ty. I szczotką, i taką, wiesz, do pięt tym.
A płyn do naczyń.
A i płynem, i acze, i cifem, i wszystkim.
A płyn do naczyń?
Też. Nic nie daje tym. A to...
A szczotka? Ta.
Druciana?
Nie.
A jaka?
Normalna do mycia naczyń.
Nie daje, ty. Ja i próbowałem tym, wiesz, co się drapie, pięty. Wiesz, który do pięt takie?
Wiem.
No nic. Nie wiem.
Ile tam?
Czekaj, liczył, żebyś nie pomylił.
Trochę odjąć trzeba.
Nie, bo to będzie kod do otwarcia.
Nie, odejmij, Andrzejku. I schowaj do kieszenia.
Nie, bo potem patrz. Paczki nie otworzy. Tu nie chodzi o ilość, o kwotę, tylko o ilość. Ile będzie.
Schowaj do kieszenia i wtedy będzie kot. Jak dwieście złotych to schowaj i weź, pokaż sto złotych i powiedz, o ja otrzymałem sto złotych.
Nie, to są, to są po groszu. To po groszu i po dwa grosze.
Ech.
Ja mam trzydzieści osiem. Eee...
O, dzwoni ten gościu.
Halo? A, dzień dobry. E, właśnie dostaliśmy paczkę i tego. E, e, tu ja ci.
Zrób na głośno. Zapytaj się, czy można go nagrać.
E, czy możecie nagrać?
To zrób na głośno mówiący.
E, e, tu. E,
Zrób na głośno mówiący.
Witam, witam kolegów.
Witamy ciebie również.
Jest najlepszy redaktor tam?
Jestem tutaj, tak, nagrywamy.
No właśnie, wiesz co, ja, ja jestem z Rzeszowa i będę w waszą stronę dziś jechał. I właśnie chciałem was tam odwiedzić, nie? W szczególności ciebie za, za, za pracę redaktorską, nie?
A, dziękuję serdecznie. Słuchaj, tylko mamy tutaj jeden dylemat, nie?
Mhm.
Chodzi o tą puszkę tą Armaniego, nie?
No,
I nie wiemy, jak do tego się odnieść. Kto jest świnią? Czy ja, czy Krzysztof? Czy ta, mam przekazać tą zawartość Geremkowi, czy jak? Bo nie, nie rozumiemy tego.
to już ci, to już ci tłumaczę. Jak, to paczkę otwieraliście na, na tym, na, nagrywaliście to?
Tak, nagrywaliśmy.
Tak, tak, nagrywamy.
No to paczka miała być tak jak tam leciało, a puszka miał, miałeś ty otwierać i miał Krzysztof popatrzeć.
Tak. Tak. Tak.
<laughs> I, i niestety paczka, tamta zawartość razem z pieniążkami idzie do pana Gieremka, ponieważ yy, pan Krzysztof jest bardzo łapczywy, nie?
Czyli rozumiem, że tą puszeczkę daję Geremkowi, tak?
Tak, tak.
I wszystko jasne, no proszę. Tu jest krzyż, różaniec i dwadzieścia złotych.
A zapytaj się o, o, o poduszkę.
A poduszkę, pytamy się o poduszkę.
Jeszcze raz?
Yy, o poduszkę tą białą pytamy.
A, poduszkę to było wsadzone, wiesz co, żeby się nie porozbijały dla was te y, prezenty, nie?
Aha, wszystko jasne, dobra. To poduszkę może Krzyśkowi damy.
Tak, tak, tak. A powiedz mi, tam później byś się skontaktował, czy tam, czy, czy na ten numer, jakbym jechał do was, tam się odezwać.
Nie, włóżcie ją do trumny.
Jeszcze raz?
Włóż się do trumny, jak zdechnę!
E, nie słuchaj, bo to e, ten e, się drze.
Włóż się do trumny.
A biała nie wypada białej.
Wypada.
Białą?
Tak.
Do trumny?
Niech panie.
Do trumny.
Dobra, jeszcze raz dziękujemy za piękne dary.
Fajnie.
I pozdrawiamy ciebie, no.
Pozdrawiam, dobra.
No, również, również pozdrawiam, cześć.
Trzymaj się, cześć.
Trzymaj się, jak coś to dzwoń i tego, w kontakcie.
Czyli widzisz, to tak jak, tak jak sądziłem, że to miałem pokazać Krzyśkowi i przekazać tobie. O, no to przekazałem. Dobra, to
Oczywiście, przekazałem. E,
oddałem tą.
To może Andrzej. Andrzej.
Andrzej, to Krzysztof coś mówi.
Andrzej.
no.
Może dasz różaniec dla mnie?
No to różaniec chyba wziąłeś. On, zamieniłeś się na krzyż.
Nie.
O, leży koło kopytka.
A.
No.
No.
To co, mam oddać różaniec, czy nie?
Nie, nie, no, to trzymaj sobie. Oczywiście, Krzysiek, no jak ci będę różańca tego.
Jak zdechnę, to na łapy mnie.
Dobra, e, rozpakujemy naszą paczkę.
Tak.
Dobra, paczkę rozpakowujemy. A co to jest?
Nie wiem, co to jest.
O, pozawijane rzeczy jakieś. Podpisane.
No właśnie.
Lepiej, żeby były podpisane. Czy nie?
No właśnie nie są.
No to otwieraj, jak nie są.
No to, a to...
A czekaj, bo tam gdzieś list był, czy nie?
Ja wolę tych słoików nie otwierać.
Ale poczekaj, był list? Bo już kurde tutaj się za tego.
Był list właśnie.
A, to ten, o, ten, co ten czytaliśmy, tak?
No. E, nie wiem.
No to o, ogórki i te mają być. Otwórz. Nożykiem. Ogórki i grzybki.
Aż się boję.
Nie bój się.
Myślisz?
Tak.
Nie bój się, bierz. Ogórki i grzybki sobie, bierz.
Ale Krzyk, dla, dlaczego ty, ty, ty tak mówisz? O, bierz.
Toż po, podzieli się z tobą.
Nie.
Czego?
To są wszystkie, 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 wszystko do, do podziału.
Nie, ja nie chcę.
A ty od razu bierz, bierz.
Bierz sobie. Eee.
O, powidła z borówki.
Drzem.
No to powidła te z borówki. Amerykańskiej.
Weź to wrzuć do tego kartonu od razu.
Do którego kartonu?
No, do tego pustego tutaj.
A co?
Od razu do choboka rzucam te, wiesz, papierki.
No bo tu tak zapakowane, że o Jezu.
Co, chcesz przejść?
No.
To czekaj.
E, drugi słoik.
No bo to były dwa słoiki, po, to czekaj.
To dla ciebie.
No, po jednym, to jeden tobie, drugi tobie, no. A w drugim grzybki mają być.
Nie będzie.
Przejdziesz?
Przejdę.
Co? E, czekamy na Krzyśka czy tego, czy...
Nie, otwieraj, no. Zobaczymy te.
No i dobra, no.
To mają być grzybki chyba. Kurwa, to byś okno czasami otworzylibyście.
Aby, aby się mu wy, wy, wytłumacz.
Przewietrzyć.
Nie, a po co, a na co? Tylko zamknąć okiennicę i otworzyć okiennicę. I to jest jego e, filozofia. Tak, może tylko jakoś mi się uda. Bez rozcinania tego. O, grzybki.
Grzybki, no. Żeby nie było. Jedne grzybki, to postawię Krzyśkowi.
No.
Kurwa, myślałem, że to zęby jakieś tu.
A to pewnie e, drugie e, grzybki.
Idzie zaraz.
Chodź, Krzysztof, masz grzybki. Jedne grzybki tobie. Zobacz jakieś to, jakie to grzybki. Maśluki?
Nie.
Prawdziwki może.
Nie. Będą podgrzybki. Nie, podgrzybki nie. Może maślaki.
O, ale widzisz, są, są. I drugi słoik ma być Andrzejowi.
No to też pewnie to, to samo. O.
O, i jest drugi słoik, zobacz.
Proszę bardzo. Żeby nie było.
Oto te grzybki?
Tak.
Grzybki.
No.
Zaraz spróbujemy.
I teraz e, e, jak tam e, dalej było?
Yy, no to wyciągaj, co tam.
A dobra.
Dobre?
No.
Pasztet, pasztet.
Po pasztecie.
Po pasztecie.
Krzysztof, pasztet, proszę. Widzisz?
To...
Podlaski, belgijski.
Z Podlaski, tak?
Tak, ale belgijski jakiś, nie wiem.
No to z Podlaski czy belgijski?
Ja czekaj, bo tu już...
Masz.
To bierz jeden twój.
Ale ja pokażę.
Kontynuujemy.
Dobra.
Kontynuujemy, bo się wyłączyło niechcący.
Proszę bardzo. E, e, grzybki już otworzyliśmy. Knurek. Proszę bardzo, przekazuję. Jacek, jakbyś mógł podać.
Co to jest?
No zegarek chyba. Czekaj, bo kurwa coś chujowo ten telefon chodzi.
O!
No, dwunastokaratowe złoto, tak? Jest?
Jest.
No.
Jest zegareczek.
Eee, proszę bardzo.
No to nałóż.
Dla Geremka.
Szanowny pan inżynier, magister Andrzej Geremek.
Proszę bardzo.
Zaprezentuj zegarek.
Zaraz zaprezentujemy. Od razu nałożymy na rękę.
Zaraz zobaczymy, czy wejdzie
No, jak nie wejdzie, to co? To do zegarmistrza.
do zegarmistrza. Ale jak tutaj otworzyć?
No niestety.
Aha.
A, widzisz.
Wszedł?
Nawet, nawet nie wiesz jak otworzyć. Proszę bardzo.
O, patrzcie jaka. No.
Super.
Pokaż, daj Krzysztof, ja ci pomogę otworzyć. Trzeba pewnie taką nacisnąć, o. Z dwóch stron. Tak. O, widziałeś? Z dwóch stron naciskasz.
No i co? Eee, tego.
Czekaj, niech Krzysztof nałoży.
O, weszedł.
Weszedł?
Weszedł. A!
No.
A, zegareczek mam.
No widzisz?
Złoty.
No.
Złot.
Ty, a jak otwierać?
No trzeba o tak wcisnąć dwa, tak.
O tu?
Wcisnąć i pociągnąć do góry.
Aha, weź.
Daj.
O, o, widzisz?
Ale ładny, piękny.
No oczywiście.
I co tam jeszcze masz?
A tutaj, proszę bardzo, yy,
Okulary od Celine Dion, tak?
yy, chyba.
To, to, to Krzysztofowi mają być z certyfikatem.
Zaraz, zaraz, yy,
I on ma je nałożyć. Pokaż.
proszę bardzo.
Przekażemy Krzysztofowi. Kontynuacja. Tu Krzyśku, Krzyśku, o, pokaż, co to jest.
O.
To,
Nie wiem, to jest dla, chyba dla psa Arona.
o, tak. Skaczki.
Ech.
Tu jest jakaś,
Do tresury. Tam było napisane.
nie wiem, e, fasolka, ale to nie piszę.
Do... I jak te borówki dobre, Krzysztof?
Dobra.
Dobre, tak?
Nie, nie, nie piszę dla kogo.
To fasola jakaś.
A to dla tego.
To Andrzej tutaj postawię. A tu masz swoją kopertę z tymi, tymi.
To może e, ananasy.
Przeliczysz później, to później przeliczysz. Ananasy, Krzysztof. Lubisz anan ananasy?
O, lubię ananasy.
O, no to otwieraj ich.
Lubię.
No to i, i za, za, bierz zawartość reszty. Proszę bardzo, przekaż dla, dla Krzysztofa, żeby nie, żeby nie było, że tego, że e, ktoś go okrada, czy e, tego.
Czekaj.
E, nie, nie, bo to
Co to jest?
Szyneczki jakieś.
jest człowiek pazerny, e, który wszystko łapie.
Szyneczka z kurczaka.
Masz, Krzysztof. Andrzej wszystko tobie da, oddaje.
Dobra.
Co to jest?
Flety.
Plecy makreli.
I proszę bardzo. E,
A, i tutaj jest ten znaczek O P C. Jak go przykleisz na Astrę
Pokaż.
O P C Line, to będzie nagroda jakaś tam.
A to trzeba zerwać to ten
o, tu jeszcze e, tego nie przekazałem dla, dla Krzysztofa, e, bo e, dzisiaj jego, jego pazerność przerasta e, wszystkie możliwości, proszę bardzo. Jeszcze jedną dam, dam konserwę, żeby nie było, e, że tego, że, e, że jemu żałuję.
gulasz angielski. O, gulasza lubię.
O, wszystko Krzysztof lubi. No i tu, tu najważniejsze okulary.
Tak, nie, nie.
Nie, ja jedną pasztet przekazuję.
Co? Nie, gdzie, gdzie by, nie, proszę, nie, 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 nie,
Przekazuję dla Andrzeja.
Z Podlaski.
Krzysiu, Krzysiu, przyjmij to, z twojej pazerności, przyjmij to, ode mnie, ode mnie, nie, nie od widzów, tylko ode mnie przyjmij to.
A, o to do, lubię.
A to dużo tego nie wolno tobie.
Krzysiu, zrobisz, zrobisz, zrobisz to, to dla mnie?
Masz.
Przyjmiesz ten prezent?
Powiedziałem, że z pazerności.
Czekaj, ja tutaj karton postawię. No i teraz najważniejsze, Krzysztof, okulary z tym certyfikatem.
Zobaczcie.
Celine Dion, proszę. Otwórz sobie, załóż, pokaż, zaprezentuj. To są oryginalne, które masz schować do, do, do sejfu. Z certyfikatem. Pokaż.
Ale
No.
fajne.
No. To są od tej piosenkarki słynnej.
No.
Certyfikat. O, to jest ten certyfikat tutaj leży, Krzysztof.
Dziękuję bardzo.
O, tutaj.
Dziękuję bardzo za okularki.
Z całego serca, ale... A, ja myślałem, że zamek popsuty, no już nie. Jeżeli są futerał oryginalny.
No tak.
Dziękuję za zegarek, a bardzo dziękuję tobie za, za gotóweczkę, a jeszcze bardzo dziękuję, że przykleję do
O, no zegar, zegarki są e, zajebiste.
Na, z tyłu tam trzeba.
e, sreberka, e,
Na, na klapie, Krzysztof.
wiem, e, O P C, linę, to
Line.
na Opla Astrę
Będzie szybszy.
i pojadę jutro, ale pojutrze na O T i sprawdzę, czy można jeździć, opłacę. To się zwracam do Jacka, opłacić O C,
O T?
O C
O C.
Oce.
na B M A, <coughs> nie, B M A jedenaście.
B ma trzy?
W hali tam. Ja wezmę dokumenty, wszystko i pojedziemy twoim samochodem. Moi, twoim samochodem opłacenie Opla Astry i ja będę jeździć dalej Opla Astrą. Zgadzasz się?
No opłacić trzeba, tak czy siak?
Tak.
Koniecznie.
To zgadzasz się?
Opłacić? No musimy opłacić, no nie ma innego wyjścia.
No. No.
Opłaci się, Krzysztof. To trzeba pilnować.
A masz tego?
Czego?
E, rzemieślnika? Do bolerka?
Będzie, Krzysztof drugi ma być. Będzie drugi. Nie będę mówił kiedy, ale będzie. I gościu, który zna się na hydraulice i jest elektrykiem. Bo ten wczoraj miał być, ale nie było. Nie wiem dlaczego, ja nie wnikam. Ale będzie drugi, który zna się na tym i na tym.
I proszę.
I podłączy.
Ale Sławek dzwonił do mnie, że załatwię.
E, proszę bardzo, e, krzyżyk będzie stał tutaj na tle Jana Pawła drugiego.
Czekaj, czekaj Andrzej, czekaj. Ale co będzie stać?
Krzyżyk.
No może e, ciutkę jest e, większy, ale nie, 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 no nie, niech on stoi e, w miejscu, gdzie powinien stać.
Dobrze jest. Dobrze. No Krzyśku, to na koniec już, bo muszę jechać. Czyścić to. Octem, tak? Octem.
No, no.
Nie wiem, czy ocet mam, bo ja to nie, nie cierpię octu, ale no na nosa zrobię ten spinacz.
O czemu?
Ale nie lubię octu. Zapachu nie lubię.
Podziękuj, Krzyśku, za paczkę. Proszę tylko schować okulary i ten. Masz list. Przy, potem przeczytasz sobie jeszcze raz.
Dziękuję bardzo za paczkę, za prezenty z całego serca
I duszy.
i duszy.
Warmińskiej.
Dziękuję za, za zegareczek, a bardzo dziękuję za O P C.
Jutro jak przyjadę, to będzie przyklejone, nagramy, tak?
Tak.
No.
Umyjemy.
Opla?
Tak.
Deszcz myje dzisiaj, zobacz. Tak go myje.
No dzisiaj tak e, ten deszcz leje, że szok.
Leje, że...
Ale blachą nakryty to nie umyję tam. Trzeba szczot-, ja mam szczotkę specjalną już.
A jutro chyba będzie też padać. Ma padać też.
Z rana?
No chyba tak to. Z tego co zap, zap, zapowiadają, to tak to.
Dobra, Andrzej, to jeszcze ty podziękuj za tą paczkę i ja już będę uciekał, bo już dziewiąta, dwudziesta pierwsza.
E, też e, dziękuję. Dziękuję, dziękuję bardzo za paczkę. E, dziękuję bardzo za prezenty. Dziękuję e, bardzo za pamięć e, o nas.
Są jeszcze paczki w piwnicy, ja jeszcze mam pięć czy sześć, ale tu na weekend otworzymy.
O. No, bo chyba tak, no.
Na weekend. Jak będzie słońce, bo to w domu nie ma gdzie tego trzymać.
Tak, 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 bo, bo to e, trzeba usiąść normalnie, e, otworzyć i, i tego.
Za dużo tego jest.
Bo naprawdę już, już się robi e, w domu za dużo tego wszystkiego.
A widziałaś, jaki rower ma?
Widziałem.
No.
No. Mam sobie e, do, e, fajnego psa. Wiesz?
A jakiego?
Co?
Jakiego?
E, podobny do ciebie. Tak, tak w serialu e, gry.
Do mnie? A, to ja już jestem knurem i psem, tak, Andrzejku? No, hał, nie on psem, tylko ja, widzisz?
Nie, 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 nie.
Z ciebie Andrzejek przeszedł na mnie.
Ale, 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 ale daj mi skończyć.
Ale, ale czekaj. Ale on nie umie szczekać.
Ale daj, ale daj mi skończyć.
Ech.
E, e, jak, jak państwo,
Ja umiem się, hał, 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 hał.
Nie tak się szczeka.
Hał, hał,
jak państwo
Hał.
hał.
Hał. To może czekaj, to ty będziesz, może teraz, to ty może będziesz,
hał, hał, może miał, miał,
Ech.
to ty może będziesz psem, a ja będę knurem.
Nie.
Łech!
łech.
Ech, ja będę knurem i psem. Dobra?
Aha.
A nie, nie musisz wybrać. Tak nie można.
Nie, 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 bo e, we dwóch nie, nie może tego sobie zrobić.
Albo jedno, albo drugie.
Nie, ja będę psem i knurem. Dobra?
Do widzenia. Żegnamy się już. Do widzenia.
Kup cytrynkę do pierdzenia.
Łech!
Łach.
Au.
A właśnie.
Hał, o, umie.
O, to jest pożegnanie. Łech.
Łech!
To jest po, pożegnanie.
Trzymaj się.